W następnym odcinku nie dokończyłem. Dobra, to już część druga. Skończyliśmy na takim czymś. Konkretnie filmik się nie skończył, tylko skończył mi się czas nagrywania. Dobra, nieważne. No i tak. Tak skończyliśmy z tym wzorkiem. Teraz o czym może przesunę w bok. Bo wcześniej bardziej, a teraz są bardziej. Dobra. Teraz co robimy? Bierzemy bardzo, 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 bardzo mały kawałek czarnego i przyklejamy tu. Jezu, ale jestem świr. Teraz jeszcze mniejszy i przyczepiamy tu. Jezu, no nie mogę. I teraz bierzemy ociupinkę czerwonego i przyczepiamy tak. Dobra, teraz urywamy jeden kawałek czerwonego i powinno być tak. Teraz bierzemy drugi i powtarzamy ruch. O. Robię przecinek, żeby mi wystarczyło czasu. Słuchajcie widzowie, nie wiem co się dzieje, ale może być nawet część